Cześć, witajcie, jestem Max dwadzieścia. Mm, Jesteśmy dzisiaj na serwerze Exterial. No i cóż, ten ostatni odcinek podzieliłem może w trochę dziwnym momencie, ale podzieliłem go na dwa party, żeby po prostu się szybciej wrzucił. Um, Zresztą nie chciałam, żeby to długo, dużo czasu yy, zajmowało, a ja po prostu internet no też nie mam najlepszy. Więc cóż, skończyłam w tym... Skończyłem to robić, yy, tą naszą farmę brodawek i tak to poza tym nic tutaj nie robiłem, nic tutaj nie zmieniałem, więc pozbierajmy sobie farmę. Za to też trochę kasy nam poleci. A tak dokładnie zaraz zobaczę ile. No tak dokładnie prawie siedemdziesiąt dolarów. No to, ale to jest zawsze coś. Będę miał wyższy level, właśnie jedenasty teraz mam. Więc powinno to szybko, powinno mi przede wszystkim więcej kasy dawać. No dobra. Hmm, przydała nam się jakaś ekspiarka, ale że czegoś takiego nie ma niestety tutaj. To musimy iść znowu na spawn i znowu sobie pochodzimy trochę po surowcach. No w sumie innego wyjścia nie mamy. Surowców. Miałem już dwudziesty trzeci level. Wszystko się schrzaniło. Dedłem. A powiedzieć wam gdzie? Dedłem tutaj. Skoczyłem do wody, ale nie wiem, co się stało. Po prostu... Po prostu się, się zabiłem, nie wiadomo dlaczego. A skoczyłem do wody. I nie tej płytkiej, tylko tej głębokiej. Zawsze chodziliśmy w tamtą stronę. No teraz może chodźmy w tą. Yy, dla może jakiejś odmiany. Tam jest taki zamek. Tam, tam, tam daleko. Jest zamek takich dwóch gości, który ograbiłem. I dobrze, siedziało tam dwóch i kopało to ich. Zdjąłem, mieli drewniane mieczyki jeden i drugi. No i miałem żelazny, to ich na dwa, na trzy hity. Widać, że mieli mało H P. Bo zdjąłem ich tak szybko, że nawet nie sądziłem, że tak się da. <laughs> Tu ktoś się kolejny zbudował. Nie wiem, czy to czasem nie, nie jest moja prowizoryczna chatka, bo ja miałem coś podobnego. O, tutaj, to jest moja kopalnia. W tej chacie z dirtu, zaraz, tak, to jest moja kopalnia. Troszeczkę rozwalona. Tam można sobie kopać. Spokojnie. Jak skoczysz, to nie dedniesz. No dobra. Yy, X przede wszystkim.
No, wełna też się przyda. Jakiś może projekt wełniany zbuduję. Kurczaka na hita. Troszeczkę dziwne, że tak na, szybko się zdejmuje kurczaka. Mogłem sobie to zboże odstawić do domu, ale... O dobra. Też chodziliśmy tam. Teraz chodźmy tutaj. Tak będę przemierzał te krainy i szukał. Lepiej jakby to jakieś moby były. Ale że chyba są ogólnie wyłączone, to, to zbyt ciekawo nie będzie. Ewentualnie jest Majot. Ewentualnie jest Majot, ale tam dużo ludzi siedzi i tam jest P V P na tym Majot, więc... Więc to się w sumie trochę nie opłaca. O, przynajmniej ja tak słyszałem. Uuu. Ktoś tu się zbudował. Jedzenie Adriana. Skrzyneczki zablokowane. Trzeba im to wszystko rozwalić, bo to tak nie może stać. No, już ktoś się tym ładnie zajął. Nie wiem, może ja też pomogę. W grifowaniu. Haha, zniszczę tabliczkę. Skrzynki niestety już się nie da. Da się. Yy, spoko. Niby są zablokowane. Ojej, spokojnie. Nie. To, to, to chyba nie była zablokowana. No dobra, weźmy sobie skrzyneczkę. I biegniemy dalej. O, tu mnie jeszcze nie było. Może coś tu ciekawego będzie. Wiecie, strzały, mam łuk. No to każdy chyba ma łuk. Czanki się nie ładują. Kurde. Jak ja tego nie lubię. No dobra. W sumie nie wiem, dlaczego mówię cały czas no dobra. Fajna ta. Fajny monster spawner. <clears throat> Jakby tu jeszcze były potwory, to rozumiem. Ale tak to to nie rozumiem. Tu były bagna, rozumiem. Nie, no jak nie no dobra, to rozumiem. Co ja gadam dzisiaj? Jakiś porąbany. Co to jest? Jakiś, jakaś chatka. Ja, ja cię nie nie wiem, jak ten spawner. Aż by było to głupie.
Yy, nic ciekawego nie ma. Ale ktoś miał X-raya, bo wątpię, żeby taka dziura to się naprawdę zrobiła sama z siebie. Albo ktoś się chciał wkopać w dół i spadł, ale... Na szczęście tu jest anty-X-ray, pokazują ci się do, dookoła ciebie rudy. Mm, X-ray aktualnie też nie mam. Ale wiem, że pokazują się rudy po prostu dookoła ciebie i nie wiesz, która jest prawdziwa, która jest sztuczna. I co, to jest naprawdę bardzo przydatne, gdyż nie da się po prostu cheatować. Dzięki temu. I to mi się wydaje, że bardzo fajny pomysł. Przy tym, żeśmy szli przez, przy, przez dżunglę, teraz sobie chodźmy przez góry. Tu ktoś sobie chyba chciał zrobić domek jak C T S G. Coś ci gościu nie wyszło. Tam by się bardziej... Tam by właśnie bardziej pasowało. Nie, nie działa pięć, nie działają w ogóle wszystkie areny. No! Super! <clears throat> No dobra. Więc ja się z wami żegnam. Tylko może jeszcze wam pokażę, jak wyglądają to gry i zabawy. Super, znowu straciłem wszystko. No, tak jak widzicie, tu, tu są moby, sobie po prostu. O, a tu jest P V P, nie zgadnę. Jest to P V P? Nie, nie ma P V P. Yy, no to nieźle. Uff, nie, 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 ja nie chcę, ja nie chcę. Ej, to, to, to tutaj jest dosyć fajnie. Kurde, nie blokuj mi tego. No dobra. Yy, czyli można tutaj, tu jednak nie ma P V P. Nie wiem, kto mi tak opowiadał. No więc dobra, ja się będę z wami już żegnał. Yy, trzymajcie się, pewnie następny odcinek będzie z Mob Areny. No a tymczasem ja kończę ten aktualny, więc trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie moje filmiki. Ja się z wami żegnam. Cześć!